Dzisiaj odbyła się czwarta sesja e, kursu trenerskiego U E F A C organizowanego przez Lubelski Związek Piłki Nożnej. Jest to przedostatnia sesja. E, dzisiaj dotyczyła e, kategorii Orlik. E, została przedstawiona prezentacja na temat tej kategorii. Następnie były warsztaty e, uczestników, którzy musieli e, zrobić konspekt e, odpowiedni dla tej kategorii wiekowej. Następnie przechodzimy na zajęcia praktyczne, gdzie zostaną te konspekty wykonane na grupie trenerów, a następnie ja jako edukator przekażę, pokażę zajęcia, jak powinny wyglądać zgodnie z trendami w Polskim Związku Piłki Nożnej. Na koniec omówimy przeprowadzone zajęcia przez kursantów, a także przeze mnie, wyciągniemy wnioski. Jutro odbędzie się sesja numer pięć, która będzie dotyczyła kategorii młodzik. Zostały nam jeszcze tylko wyjazdy studyjne w, w klubach z województwa lubelskiego oraz egzaminy praktyczne, które będą przeprowadzane przez kursantów na drużynach, które są w pobliżu zamieszkania kursantów, a także egzamin końcowy ustny i rozmowa, która sprawdzi, co nasi kursanci się dowiedzieli na tym kursie. Jestem przekonany, że uzyskali ogrom wiedzy, co zresztą widać po zaangażowaniu i po rozmowach podczas zajęć, podczas warsztatu.
Skłoniło mnie do podjęcia kursu trenerskiego to, że od dawna tak naprawdę jestem w piłce nożnej, gram za, amatorsko w B-klasie. Powoli może moja kariera będzie się kończyła, no i trzeba coś w tym kierunku działać dalej. No i stwierdziłem, że rola trenera jest dla mnie odpowiednia. Zacząłem wolontariat u siebie w klubie sportowym. Pracuję z dziećmi, sprawia mi to ogromną frajdę, radość i dzięki takiemu kursowi widzę też poniekąd swoje jakieś tam pojedyncze błędy i na bieżąco je koryguję. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie dla mnie.
Zdecydowałam się z tego względu zapisać na kurs U E F A C, ponieważ no, już jako mała dziewczynka trzyletnia Mój wujek, czynny zawodowiec, zabiera mnie na mecze. Znałam tak naprawdę od podszewki tych wszystkich piłkarzy, trenerów. Bardzo mnie fascynowali. Dlatego kiedyś sobie przyrzekłam, że na pewno ten kurs, na ten taki kurs się zapiszę. Zawsze podziwiałam zresztą trenerów, ile pracy wkładają w to wszystko, także to nie jest takie proste, jak się wydaje. Dlatego właśnie tu jestem.
Generalnie nigdy nie wiemy, gdzie nas kariera zaprowadzi, ale na pewno przez najbliższe lata będę pracował w piłce młodzieżowej, stricte takiej bardziej dziecięcej, w typowym grassroocie, ale jeżeli nadarzy się okazja pracować gdzieś wyżej, na pewno rozważę tą propozycję. Kto wie, no sky is the limit.
Nie będę się ograniczać na pewno. W planach ogólnie mam też kurs U E F A B. Jeżeli jeszcze wracając do, do pytania, no na pewno będę chciała się rozwijać. Oferty pracy już są, co mnie bardzo dziwi. Jest ich sporo. Będę musiała się zastanowić na spokojnie nad tym. Nie spodziewałam się. Dlatego też, jeżeli jakakolwiek kobieta będzie mnie oglądać, zachęcam, naprawdę zachęcam, żeby się nie krępowały, że jest dużo mężczyzn i tak dalej. Bardzo wszyscy pomagają, tak samo trenerzy, jak i koledzy, bardzo się zgraliśmy. Bardzo dobrze zostałam przyjęta jako jeden rodzynek, że tak można powiedzieć, w tej grupie. Ym, trenerzy bardzo pomocni, bardzo duży, wysoki poziom, pomagają na każdym poziomie po prostu. Ym, także no, naprawdę polecam serdecznie.
Jakbym mógł ocenić dwanaście na dziesięć, to bym tak ocenił, także dycha na dychę. Super. Po pierwsze, z racji tego, że mamy taką wolność wypowiedzi, wolność w działaniu, też fajnie, że nasi prowadzący podkładają nam takie zagadki logiczne, wkładają nas na jakieś małe miny. Dzięki temu cały czas się rozwijamy, cały czas dążymy do doskonałości. Myślę, że te zajęcia w, w takiej formie, jakie są, powinno być w każdym związku piłki nożnej.